Rodzina szuka 21-letniego Kamila Mrozka z Odmochowa. Ostatni raz widziany był w poniedziałek 2 lipca. Od tego czasu słuch po nim zaginął. Kamila jako ostatni widzieli jego dziadkowie, do których przychodził na obiady. W niedzielę 15 lipca pomiędzy miejscowościami Śliwice i Zwierzyniec odnaleziono zwłoki. Rzecznik policji Marcin Greń poinformował, że z powodu trudności w identyfikacji nie można powiedzieć, czy sprawy się łączą. Tymczasem według rodziny Kamil może przebywać w Czechach. Jeśli ktokolwiek posiada informację o zaginionym, prosimy o telefon pod numer 880 871 072 lub 77 431 47 92. Jeszcze tylko do końca lipca trwają zapisy na bezpłatne, profilaktyczne badania słuchu w ramach ogólnopolskiej akcji pod patronatem Fundacji na Rzecz Osób z Uszkodzeniem Słuchu Beethoven. W Nysie akcja organizowana jest w salonie firmy Audiofon.
Do najczęstszych przyczyn niedosłuchu należy długotrwałe przebywanie w hałasie, ale nie tylko.
Są tutaj też jakieś uwarunkowania genetyczne, choroby, które żeśmy przebyli, leki, które zażywamy, czy urazy, które również były w przeszłości.
Niezwykle ważne jest, aby osoba mająca problemy związane ze słuchem jak najszybciej trafiła pod specjalistyczną opiekę.
Jeżeli pacjent zgłosi się wcześniej, jesteśmy mu w stanie naprawdę pomóc, bez względu na to, jaki jest rodzaj ubytku.
Zwłaszcza osoby cierpiące na choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca, nadciśnienie czy miażdżyca, powinny zadbać o słuch i regularnie zgłaszać się na badania kontrolne.
Przy cukrzycy nawet co pół roku, przy innych chorobach przynajmniej raz na rok.
Pod szczególnym nadzorem powinna znaleźć się także młodzież. Polscy nastolatkowie zwykli bowiem słuchać muzyki zbyt głośno.
Rośnie nam niestety pokolenie MP3. Młodzież bardzo głośno słucha muzyki przez słuchawki wewnątrzuszne, a niestety nie wie, że w ten sposób pracuje sobie na swoją głuchotę starczą.
Zbliżający się początek nowego roku szkolnego jest idealnym czasem na wykonanie badań profilaktycznych, tym bardziej, że dane statystyczne są zatrważające.
W tej chwili jest bardzo duży procent uszkodzenia słuchu u dzieci, bo jest to od około 5%.
Aby skorzystać z oferty Fundacji Beethoven i firmy Audiofon, nie trzeba mieć skierowania od lekarza. Wystarczy tylko wcześniej zgłosić się pod numer telefonu 77 433 01 04.
Zapraszam wszystkich Państwa, mieszkańców Nysy i okolic, na zgłoszenie się na bezpłatne badania słuchu. Nawet jeżeli Państwo nie zauważają u siebie pewnych symptomów, a nie mieli nigdy przeprowadzanych takich badań, zapraszamy, warto z tej akcji skorzystać.
Miejski Zakład Komunikacji w Nysie od dnia 1 sierpnia 2012 roku wprowadza nowy rozkład jazdy.
W nowej sieci komunikacyjnej zostaną wprowadzone zmiany dotyczące skomunikowania miejscowości Rusocin, Lipowa, Wierzbięcice, Podkamień i Przełęk. Wprowadzenie nowych miejscowości wymagało przebudowania całej sieci komunikacyjnej. Zmiany te doprowadziły do stworzenia nowych linii literowanych A, B, C, D i E w miejsce obecnych linii numerowanych. Rozkład jazdy skonstruowany jest podobnie jak obecny, tak aby zapewnić te same godziny odjazdów z przystanków.
Bezpieczne dożynki to tytuł czwartkowej konferencji, która miała miejsce w Muzeum w Nysie. W trakcie spotkania zorganizowanego przez Starostwo Powiatowe w Nysie omawiano zasady i przepisy dotyczące organizacji imprez masowych.
Na zaproszenie wicestarosty Czesława Biłobrana przy wspólnym stole zasiedli reprezentanci organizacji i stowarzyszeń zainteresowanych przepisami obowiązującymi podczas imprez oraz przedstawiciele instytucji nadzorujących tego typu przedsięwzięcia.
Chcieliśmy potraktować to spotkanie kompleksowo, czyli w obrębie przepisów karno-skarbowych, sanitarnych, Straży Pożarnej, Policji.
Organizacją tego typu imprez w powiecie nyskim zajmują się najczęściej koła gospodyń wiejskich i stowarzyszenia.
To są ludzie, którzy są społecznikami. Bardzo ciężko pracują, muszę powiedzieć.
Pełni zapału i dobrych chęci niestety wielokrotnie nie stosują się do obowiązujących przepisów. Wielokrotnie, ale przede wszystkim nieświadomie.
Podstawowym obowiązkiem w momencie, kiedy powstaje stowarzyszenie czy jakaś inna organizacja, no to jest ukonstytuowanie pod względem prawnym tej organizacji, dokonanie odpowiedniej rejestracji w rejestrze dla tej formy. Tutaj mówimy o stowarzyszeniach, to jest rejestr stowarzyszeń prowadzony przez KRS. Następnie uzyskanie REGON i rejestracja w Urzędzie Skarbowym. Potem wchodzą obowiązki podatkowe, ale tu są zwolnienia, ułatwienia w tym zakresie. Mandat wynosi, najniższy jest 150 zł obecnie, a najwyższy 3000.
Wiele wątpliwości budzą warunki, w jakich powinno się przygotowywać żywność. Powszechną praktyką jest produkowanie jej w prywatnych kuchniach.
Przepisy mówią jednoznacznie, że żywność przygotowana w domu jest na potrzeby domowników, a nie na potrzeby organizacji imprezy czy jakiegoś żywienia zorganizowanych grup.
Na organizatorach imprez masowych i organach wydających zezwolenia na ich przeprowadzenie ciąży wiele obowiązków dotyczących bezpieczeństwa powszechnego, przeciwpożarowego i sanitarnego.
Zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych z roku 2009 każda impreza, na którą przyjdzie ponad 1000 osób, mówimy o terenie, krótko mówiąc, otwartym, staje się imprezą masową. Dotyczy to także imprez, które organizowane są na stadionach lub obiektach, lub w obiektach, gdzie liczba uczestników wynosi ponad 500. Obowiązkiem organizatora jest uzyskanie stosownego zezwolenia na przeprowadzenie takiej imprezy, co wiąże się ze spełnieniem przeróżnych standardów.
Spełnienie warunków ewakuacji, czyli drogi dojazdowe. Te drogi dojazdowe muszą być przejezdne, żeby zastępy państwowej czy Ochotniczej Straży Pożarnej mogły dojechać do miejsca zdarzenia. To są warunki ewakuacji w samym budynku, to są pozamykane drzwi, pozamykane okna, te wejścia muszą być pootwierane, gaśnice, czyli urządzenia, które w sytuacji, gdy wybuchł pożar, są w pierwszej kolejności użyte przy tego typu zdarzeniach, powinny być sprawne i powinny być dostępne przede wszystkim.
Wyznacznikiem wartości organizowania tego typu spotkań będą zbliżające się dożynki powiatowo-gminne, które w tym roku odbędą się 26 sierpnia w Bielicach.
Dalej będziemy kontynuować to w indywidualnych kontaktach z Urzędem Skarbowym. Mamy też nadzór przecież nad stowarzyszeniami i chcemy, żeby one nie łamały prawa, żeby działały zgodnie z przepisami.
Dla dzieci koniec roku szkolnego jest obietnicą wolności od szkoły, obowiązków porannego wstawania, a zarazem zapowiedzią słodkiego lenistwa połączonego z dobrą zabawą. Dla rodziców pierwszy dzień wakacji często oznacza jednak kłopoty organizacyjne.
Wesołe, rozrywkowe, ciekawe, ale i bezpieczne wakacje bez wyjeżdżania z miasta? W Nysie to nic trudnego. Wystarczy przyjrzeć się ofertom przygotowanym z myślą o najmłodszych. Jest w czym wybierać. Dla zdolnych zajęcia w klubie NDK przy ulicy Moniuszki, rozwijanie małych talentów pod okiem instruktora to doskonała alternatywa dla letniego nic nie robienia. Organizatorzy oferują zajęcia proekologiczne, muzyczne, teatralne, plastyczne, a jak i to znudzi, szaleństwo na pobliskim placu zabaw. Od poniedziałku do środy od godziny 10 do 14.
To prace w gipsie, wyklejanie różnego rodzaju motywami, na przykład szmatkami, ściereczkami, starymi guziczkami. Tak samo będzie taka praca, pracę, dekupaż, ozdabianie butelek, deseczek do krojenia na przykład chleba czy mięsa.
Wakacyjny bastion prezentuje się nie mniej ciekawie, choć tylko co 2 tygodnie, za to z perspektywami na podróżowanie. Za uczestnikami projektu pierwsza wycieczka.
Pojechaliśmy do akwaparku, dzieci naprawdę bawiły się świetnie i na tej leniwej rzece, i pływały, i ze ślizgawek korzystały, wróciły rozradowane. No, niemałą atrakcją był też pobyt w McDonaldzie, no to zawsze musi być taka dodatkowa jeszcze atrakcja.
Kolejna wyprawa już za 2 tygodnie, z przygodą w roli głównej i dreszczykiem emocji gratis.
Będzie to taka niezwykła wycieczka, ponieważ do kopalni węgla będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda taki prawdziwy chodnik górniczy. Zdradzę, że tam grasuje taki skrzat górniczy, który zdarza się czasem policzek dziecku węglem posmaruje. Drugą część tej wycieczki za 2 tygodnie będzie wyprawa w twierdzy srebrnogórskiej. My tutaj znamy naszą nyską twierdzę, ale także będzie to Srebrna Górska, nazywana Śląskim Gibraltarem. Tam na tej twierdzy będzie dla nas przygotowane ognisko.
A w międzyczasie spora dawka rozrywki, do której dobra pogoda nie jest wymagana. Angielski przez sztukę z Lucilą Kosowską, gry i zabawy zręcznościowe, zagadki oraz zajęcia plastyczne.
Konkursy, zabawy, są przewidziane konkursy z nagrodami.
Konkursy zręcznościowe będą, myślę, że żadne dziecko nie będzie się tu u nas nudziło.
Wakacje to doskonały czas na odkurzanie, szczególnie naszych uprzedzeń, choćby do muzeum. A to z kapciami, zapachem pasty do podłogi i nudą nie ma nic wspólnego. Na 4 sierpnia zaplanowane jest spotkanie oko w oko z malarstwem współczesnym.
Zapraszamy najmłodsze dzieci od powiedzmy 3 lat ze starszym rodzeństwem, z rodzicami, z tatusiem, z mamusią, z babcią i z dziadkiem. Można przyjść wspólnie. Dzieci ze swoimi bliskimi tworzą drużynę. Tym razem będzie to bardzo ciekawe zadanie. Trzeba ze sobą przynieść koniecznie koszulkę letnią w jasnym kolorze, może być biały, na której to koszulce będziemy malować.
Wakacje w bibliotece to nie żart. Na dobry początek dnia w oddziale dziecięcym w Nysie poranne seanse filmowe dla koneserów kina. Pod hasłem robótki ręczne na różne okazje uczestnicy wakacji z biblioteką nie znajdą grama monotonii.
Od godziny 10 do godziny 11:30 trwa film. Tak? Zawsze codziennie wyświetlamy inną bajkę, którą dzieci sobie oglądają.
Wakacyjne zajęcia to nie lada gratka nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych, dla których dwumiesięczne wolne to tylko mgliste wspomnienie szkolnej przeszłości.
W tym momencie jestem zwolniony z opieki i mogę sobie pozwolić na zrobienie rzeczy, które odkładam w momencie, kiedy opiekuję się tymi dziećmi, a one się też cieszą, że są troszeczkę z innymi, w innym środowisku i z innymi ludźmi. Także myślę, że bardzo dobra i polecam innym, polecam rodzicom, polecam dziadkom, pradziadkom.
Szczegółowe informacje dotyczące wakacyjnej oferty dla dzieci znajdują się na stronach internetowych Miejskiej Gminnej Biblioteki Publicznej w Nysie, Informacji Turystycznej w Bastionie Świętej Jadwigi, Nyskiego Domu Kultury i Muzeum w Nysie.
Na ulicy Biskupa Jarosława w Nysie drogowcy zastosowali niespotykane rozwiązanie z użyciem znaków drogowych, które wprawiło w zakłopotanie wielu kierowców.
Zamiast znaku zakazu wjazdu, jakiego można byłoby się spodziewać w tym miejscu w związku z reorganizacją ruchu w rejonie przebudowy ulicy Chodowieckiego, nasz kierowca natrafił na dwa znaki zakazu skrętu, jeden w prawo, drugi w lewo. Domyślamy się, że kiedy brakuje odpowiedniego znaku, można użyć całego zestawu, tak jak Egipcjanie stosujący pismo hieroglificzne. Takie kreatywne podejście do tematu znaków może wywołać całą serię pomysłów. My osobiście proponujemy następujący zestaw. Kierowco, nie jedź w lewo, nie jedź również w prawo. Nie próbuj uciekać. Pod żadnym pozorem nie wzywaj pomocy. Uwaga, zaraz przyjdzie człowiek i pobierze od ciebie cło. Oddasz mu samochód. Jednak w zamian dostaniesz rower. Przypadkiem nie dyskutuj, bo będziesz wracał do domu na piechotę.
Niewiele osób wie, że w miejscowości Lipno koło Niemodlina znajduje się historyczny basen o wymiarach olimpijskich, na którym w 1935 roku miała ćwiczyć niemiecka kadra olimpijska.
Niemodlin jest jednym z najstarszych na Opolszczyźnie miast. W przyszłym roku wypada 730. rocznica nadania praw miejskich. To nieduże miasto oferuje wiele historycznych atrakcji. Jedną z nich jest basen, którego budowę zakończono w 1934 roku.
Każdy przejeżdżający przez Niemodlin Może kojarzyć to nasze miasteczko z przepięknym renesansowym zamkiem, który znajduje się na pograniczu rynku. Do takich atrakcji należy również basen, również znajdujący się na terenie zespołu krajobrazowo-przyrodniczego Lipno z czasów, kiedy na tych ziemiach mieliśmy panowanie III Rzeszy Niemieckiej, to na tym basenie mieli trenować pływacy niemieccy, którzy mieli wystąpić w 1936 roku na olimpiadzie w Berlinie. Czy pływali, czy trenowali, oto historycy Niemodlina do dnia dzisiejszego sprzeczają się.
Basen to w dalszym ciągu bardzo atrakcyjne miejsce rekreacji w Niemodlinie. Tym bardziej, że część obiektu ma pełnowymiarowe olimpijskie parametry.
Przede wszystkim trzeba pokazać walory samego basenu. Są tutaj unikatowe niecki, bo takich niecek 100 na 40 jest niewiele w kraju. No i ta piękna też duża niecka dla dzieci, ten brodzik, gdzie bardzo dużo młodych ludzi przychodzi i się kąpie. Oczywiście musi być idealna pogoda, żeby tutaj nam więcej ludzi przyszło. Jest dużo zieleni, możemy przede wszystkim pooddychać świeżym powietrzem, nawet jak nie ma tego słońca, to odpocząć od tych murów i od miast.